Witam. Drugą grą, którą chciałbym zaprezentować, jest Foosball Cup. Jest ona darmowa i właśnie ściągnąłem ją z Android Marketu. Początkowo mamy trzy tryby gry. Moim zdaniem najciekawszym jest Hot Seat, w, w którym mogą grać dwie osoby, czyli możesz powiedzmy grać ze swoim kumplem. Oczywiście jest Quick Game, czyli szybka gra, Hot Seat właśnie tutaj i turniej, tournament. Mamy trzy poziomy trudności, jeżeli gramy przeciwko komputerowi. Łatwy, tam średni i trudny. Mm, grałem na trudnym i nie było tak źle. Mamy dwa, dwie wielkości boiska do wybrania, takie duże boisko, małe boisko. I oczywiście formację piłkarzy tutaj. Czterech po środku i jeden napastnik, powiedzmy, moim zdaniem najlepiej jest tak grać. Trzech po środku i dwóch napastników. Powiedzmy zagramy teraz Quick Game'a, wybierzemy jakąś drużynę przeciwną tutaj. Powiedzmy Anglię i zagramy Brazylią, powiedzmy. Gra polega na tym, to jak zwykłe piłkarzyki. Tylko że tutaj się bardziej... Oj, strzelili mi gola. Tutaj pole... można robić kręciołki. Tutaj chyba już ten. Ciężej się gra, bo jak wcześniej grałem, było dużo łatwiej. Mamy... Jest na razie... O, jest, jest jeden jeden. Może mi się uda nawet wygrać jeszcze to. O kurde. Nie, może i nie. To jest chyba nawet łatwy poziom. Nie wiem jak tak ten. Ciężko idzie. Gra polega po prostu na, jak w zwykłych piłkarzykach, jedynie można robić kręciołki. Bardzo fajnie się steruje, gra bardzo płynnie działa. Yy, grafika jest dosyć ładna i dźwięki. Grałem na najtrudniejszym poziomie, to dlatego. Ale nie grałem wcześniej, nie było tak źle. Oczywiście też możemy wybrać ilość goli, do której trwa, do której gra się toczy. Najmniejsza ilość to jest trzy, później pięć i dziesięć. Zaraz pokażę, jak się gra w dwie osoby, chociaż nie mam dwóch osób. Ale powiedzmy jedna osoba steruje na dole. Nie mogę tutaj tymi sterować, Anglią. A druga osoba steruje od góry. Czyli powiedzmy... Dobra, może tymi. Myślę, że to jest naprawdę duża frajda grać z kolegą albo z kimś takim. Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnych recenzji.